Mikołaju, powiedz mi jedno, bo ja pamiętam, jak kiedyś po ulicach miasta chodziły takie dziwne postaci. Taka mm, śmierć albo diabeł. I ja się bardzo wtedy bałam. I o co chodzi? Dlaczego oni tutaj muszą chodzić tacy dziwni, tacy poprzebierani?
Oj, Elfiku, ty wcale nie musisz się bać tych postaci.
Nie?
Zupełnie nie, ponieważ to są kolędnicy.
No, a kto to są właśnie kolędnicy?
A Elfiku, kolędnicy to są przebrani mieszkańcy danej miejscowości. I muszę ci powiedzieć, Elfiku, że masz bardzo dobrą pamięć, ponieważ to musiało być bardzo dawno temu. W Dobrodzieniu ta tradycja zanikła. Już po naszych wioskach, po naszym mieście nie chodzą kolędnicy. A szkoda. Mikołaj tęskni za kolędnikami. Może kiedyś. Ale jak już jesteś taki ciekawy, to opowiem ci, skąd się wzięła taka tradycja. Tobie i wszystkim dzieciom. Już od Wigilii na wsi pojawiały się grupy przebierańców odwiedzających gospodarstwa. Odgrywali oni teatrzyki z udziałem przeróżnych postaci. Bardzo często pod kostiumami można było rozpoznać własnych sąsiadów, ponieważ wielu mieszkańców wioski z chęcią brało udział w tych zabawach. Pochody kolędników były bardzo kolorowe. Był i chłopak niosący gwiazdę betlejemską, i ktoś przebrany za turonia. Nie mogło zabraknąć diabła oraz anioła, który razem odgrywali symboliczną walkę dobra ze złem. Towarzyszyli im muzykanci. Grali, aż się nogi same rwały do tańca. Śpiewano kolędy i składano sobie życzenia. Brzmiały one na przykład tak. Bądźcie weseli, jak w niebie anieli. Lub na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Żeby się wam darzyło w komorze, w oborze, wszędzie, daj Boże. Jednak najważniejszym przedstawieniem we wsi były jasełka. Odgrywano je w specjalnie inscenizowanych stajenkach. Mieszkańcy przebierali się i wystawiali teatrzyk o narodzinach w dalekim Betlejem małego Jezusa. Pokazywano sceny ze stajenki i opowiadano o świętej rodzinie uciekającej przed okrutnym królem Herodem.
Odgrywano, jak to było, gdy Jezus przyszedł na świat, a jego rodzice nie mieli nawet miejsca do spania. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Do stajenki przybyli trzej królowie z darami, a żłóbek otoczyli aniołowie i pastuszkowie śpiewający kolędy. Szopkowe opowieści były wesołe i pełne optymizmu. Tutaj wszystko kończyło się szczęśliwie, a siły zła przegrywały. Tylko diabeł i podły król Herod byli zawsze niezadowoleni. To właśnie ich na końcu spotykała surowa kara. Właśnie tak to jest z kolędnikami i o tych kolędnikach opowiedzieliśmy dzieciom piątego grudnia. Zapraszamy Was jutro na opowieść o kolejnym zwyczaju bożonarodzeniowym i tradycyjnie nie zdradzimy jakim. Do zobaczenia!